Rodzina nie od święta.
Jak reagować, gdy dziecko kłamie? Pierwsze kłamstwa pojawiają się u dzieci już w wieku przedszkolnym. Początkowo to niewinne historie, wymyślone, by uniknąć kary albo zdobyć coś, czego pragną. Z czasem stają się sprawdzianem relacji z rodzicami. Czy można im zaufać, czy lepiej coś ukryć? Jak reagować, kiedy dziecko kłamie? Czy kara wystarczy, by nauczyć je mówienia prawdy? A może za każdym kłamstwem kryje się coś więcej? Strach, wstyd albo potrzeba akceptacji? Posłuchajmy trzech małżeństw, które podzielą się z nami swoim doświadczeniem, by wspólnie znaleźć odpowiedzi na trudne pytania. Ania i Adam Weberowie są parą od 16 roku życia. Mają trzech synów, Antka, Stefana i Józka. Na co dzień tworzą aplikacje, książki i inne narzędzia, które wprowadzają dorosłych i dzieci w ducha wychowania przez sztukę.
Zawsze jak kłamiemy, to zawsze wychodzi, ale
Prawda.
często jak się od razu powie prawdę, to wszystko jest w porządku.
Mhm.
I
No a jak właśnie macie taki wybór, czy skłamać, czy powiedzieć prawdę, to co sobie myślicie wtedy?
lepiej powiedzieć prawdę, ale trudno.
Ale trudno. <laughs> I czasem...
Trudno.
A, trudno jest powiedzieć.
Mm. Tak.
A, no tak, trudno jest.
A pamiętasz tę ostatnią historię, która się przydarzyła, jak bez pozwolenia, po cichutku, nie mówiąc nikomu, korzystaliście z komputera czy z iPada i oczywiście to wyszło na zewnątrz po jakimś czasie tego samego dnia i zazwyczaj jest tak, że później macie zakaz korzystania z ekranów na jakiś czas.
Mhm.
No i jak was zapytaliśmy, to wtedy powiedzieliście, że tak, faktycznie, że coś tam robiliśmy na iPadzie i przyznaliście się.
Mhm.
No i później tego samego dnia jeszcze pozwoliłem ci grać na konsoli właśnie. Pamiętasz? I właśnie dlatego, że okazałem ci łaskę, mimo że zasłużyłeś na karę, na to, żeby nie mieć przez jakiś czas, to w związku z tym, że Powiedziałeś prawdę, od razu przyznałeś się, to mogłeś sobie grać.
Mhm. Że powiedzieli prawdę. I ja myślę, że to jest właśnie to, że my naprawdę od samego początku to mówimy wszystkim chłopakom, ale też po prostu w to wierzymy, że kłamstwo to jest coś więcej niż po prostu jakieś niedopatrzenie, jakieś nieposłuszeństwo, jakieś coś. To jest coś, co sprawia, że nasza relacja się niszczy. Nasza relacja z dzieckiem. I nam najbardziej zależy na tym, żebyście wy mogli nam ufać i żebyśmy my mogli ufać wam. Bo ja naprawdę wierzę w to i myślę, że obydwoje od początku naszego rodzicielstwa tak działamy, że wiemy, że relacja jest najważniejsza. Czyli nam bardzo zależy, żebyśmy mogli być pewni, że to, co mówicie, jest prawdą. Czyli na przykład w takich sytuacjach, w których wydarzy się, że dwie osoby powiedzą dwie różne rzeczy. Na przykład przyjdzie do nas Stefan i powie: mamo, sąsiad mnie uderzył. <laughs> A potem pójdę do sąsiada i sąsiad powie: nie, to Stefan mnie uderzył. To ja muszę wiedzieć, i to jest najważniejsze dla mnie chyba ze wszystkich naszych rodzicielskich rzeczy, ważniejsze niż to, czy rozładujecie zmywarkę, załadujecie zmywarkę, co tam zrobicie, ale to, że jak moje dziecko tak powiedziało, to ja mu mogę ufać. I myślę, że to jest właśnie z tego powodu kłamstwo traktujemy inaczej w naszym domu niż inne rzeczy, z taką wagą jakąś.
Tak. No właśnie, bo to kłamstwo u nas od zawsze było takim najgorszym przewinieniem. Zawsze było, dużo o nim rozmawialiśmy, dużo rozmawialiśmy właśnie o konsekwencjach, tym, co robi kłamstwo, jak niszczy relacje, czyli naprawdę temu kłamstwu poświęciliśmy bardzo dużo czasu, poświęcaliśmy. A z drugiej strony to jest taka rzecz, że jak właśnie powiecie prawdę, to wtedy po prostu nie spotykają was konsekwencje, nie jesteście ukarani.
To nie ma żadnych kar. Tak, no bo wtedy naprawdę celebrujemy to, że nawet w trudnej rzeczy możecie nam powiedzieć prawdę, nawet jeżeli popełniliście błąd, typu głupio wybraliście, no bo głupio jest wybrać to, żeby ukradkiem coś tam robić w stresie, grać na komputerze, żeby matka nie usłyszała. Jeżeli mogę się po prostu dogadać z mamą, jeżeli nie dziś, no okej, nie po mojej myśli, ale na przykład jutro mogę sobie normalnie pograć na kompie, nie? Czy coś w tym stylu. No więc to jest głupi wybór tak naprawdę. Kłamstwo nigdy nie jest dobrym wyborem, ale mimo wszystko, nawet jeżeli już ten głupi wybór się wydarzy, ale przyjdziecie i powiecie, to wciąż celebrujemy to, że to buduje naszą więź paradoksalnie, a nie ją niszczy.
Tak.
Ja myślę, że też takim kluczowym aspektem, na który teraz ostatnio zwracam uwagę, dopiero, dopiero teraz, jak już w sumie dzieci są starsze, to jest to też, czy po prostu my kultywujemy wierzenie im. Czyli że my trochę jesteśmy w stanie jakby zaklinać rzeczywistość i powiedzieć, wiem, że ty mi powiesz prawdę i traktować jakby wszystko, co mówisz, było prawdą, a druga sprawa, to jakby przeciwległa rzecz, która się może wydarzyć, to jest cały czas cię podejrzewać, czyli tak, na pewno, a na pewno, czyli co to jest, jaką ty masz pozycję tak zwaną defaultową, czyli tą ustawienia fabryczne, że z założenia wierzysz dziecku, czy z założenia nie?
Tak, robimy to. Mhm. Ale to jest super, bo robimy to czasami świadomie, czasami mniej świadomie, ale trochę staramy się jako rodzice odzwierciedlać tą relację rodzicielską z Panem Bogiem, przekładać ją na nasze dzieci, czyli Pan Bóg, On nie jest negatywny w stosunku do nas, ma dobre myśli o nas i chcemy tak samo mieć.
Tak, tylko ma dobre myśli o tobie. Tak. I to jest, jestem przekonana właśnie, że to sugeruje dzieciom już, to jest jakaś taka niewytłumaczalna, metafizyczna rzecz, którą czujesz, nie? Czy ty chcesz się dowiedzieć prawdy i zakładasz, że dziecko chce ci powiedzieć prawdę, czy zakładasz, że chce cię oszukać, że jest małym cwaniakiem i na pewno, i nawet jeżeli twoje doświadczenie wskazuje, że wiele razy przycwaniaczyło, nie?
Mhm.
To czy ty cały czas wracasz do takich dobrych myśli o tobie, że ja wierzę, że ty chcesz, że chcesz budować naszą relację, tylko to był upadek, a nie, że wiem, że chcesz mnie oszukać i jesteś dzieckiem, więc na pewno coś kombinujesz i raz na jakiś czas może mi powiesz prawdę, że w co ty wierzysz, nie? Też o dziecku i o tej relacji.
Mhm.
Kłamstwo to zawsze sposób, aby coś ukryć. Dla dziecka to często sposób, by uciec przed reakcją rodziców. W tle pojawia się wstyd, lęk i pytanie, czy dalej będę kochany, jeśli powiem prawdę? Jak rozpoznać, co naprawdę kryje się za kłamstwem i czy jesteśmy gotowi zmierzyć się nie tylko z samym zachowaniem dziecka, ale i z własną reakcją, która może je prowokować? Maja i Krzysztof Sowińscy, rodzice trójki dzieci, Róży, Jazona i Idziego, prowadzą fundację, łącząc twórczość artystyczną z ewangelizacją. Angażują się w projekty muzyczne i społeczne, organizują koncerty i wspierają młodzież.
Kłamstwo jest rzeczywistością bardzo trudną, ale jak widzimy po naszych rosnących dzieciach, pojawia się w którymś momencie ich życia. I kiedy ich pytamy, dlaczego okłamali, dlaczego rozminęli się z prawdą, to często odpowiedź brzmi: nie wiem. Zauważyłaś to?
Mhm.
Jak to jest, że te dzieci chcą kłamać?
Ja myślę, że one doświadczają wstydu z jakiegoś powodu. Bo na przykład bardzo czegoś chcą, co wiedzą, że nam się nie spodoba, ale nie mogą się powstrzymać i tak, nie wiem, te słodycze, tak, podjedzą z szafki czy coś takiego. I wstyd sprawia, że wolą czuć dyskomfort, który wiąże się z okłamaniem, niż dyskomfort związany z naszą reakcją na ich nieposłuszeństwo.
Chociaż te reakcje na kłamstwo nie były, w sensie na ujawnienie tego kłamstwa, nie były jakieś ekstremalne nigdy. To wciąż ten lęk w nich jest, ale z Różą udało się przeprowadzić taki pełny proces, nie? Zauważyłaś to, że był moment, kiedy ona zaczęła kłamać. Później, kiedy z nią o tym porozmawialiśmy, że to nas rani, że to jest coś, co godzi w całą naszą rodzinę, że to jest coś, co też jest z punktu widzenia wiary grzechem. No to później jak skłamała, to pamiętam taką scenę, gdzie mówi mi, no i to chwilę po tym kłamstwie, nie? Tato, przepraszam, okłamałem cię, ale no nie wiem dlaczego, tak po prostu coś mnie pokierowało, nie? Że coś tak, nie wiem dlaczego. I widziałem w niej takie napięcie, że ona nie wiedziała, czemu ona skłamała. No ale udało się przeprowadzić cały ten proces, no i dzisiaj już nie ma tak, żeby ona kłamała, bo nie boi się mówić prawdy, nie? I myślę, że z każdym dzieckiem będziemy ten proces przechodzili, że to jest coś naturalnego, że dziecko zaczyna kombinować, zaczyna też testować nasze granice i nasze reakcje. No i dobrze, żeby te nasze reakcje były właściwe, nie? Czyli żeby nie było tam jakiegoś pastwienia się czy karania, nie wiadomo jakiego, tylko spokojne wytłumaczenie bazujące na argumentach płynących z miłości.
To jak pokazałam Róży, czy Jazonowi, że ja tracę zaufanie do ciebie wtedy i nasza relacja po prostu słabnie, to zobaczyłam, to było wzruszające, widzieć, jak ten argument naprawdę coś dla nich znaczy. I że oni nie chcą płacić ceny ochłodzenia naszych stosunków. I myślę, że to jest dla mnie piękne, kiedy my możemy doświadczać swoich słabości w atmosferze miłości i przyjęcia i miłosierdzia.
I miłosierdzia.
Bo my tego doświadczamy w relacji z Bogiem jako dorośli i skoro my chcemy dla siebie miłosierdzia, to też świadczmy innym, czy to właśnie innym ludziom, czy dzieciom, tak najbliżej tego miłosierdzia. Mi pomaga dużo nietraktowanie dzieci jako jakiejś takiej kategorii, że to są jacyś tacy mali, niekompletni ludzie. <laughs> Chcę ich traktować jak normalnych, Jak normalne osoby, z którymi ja mogę rozmawiać na takim poziomie. Nie muszę stosować jakiejś takiej infantylizacji, że a nie rób tego, bo coś tam, albo nie bądź niegrzeczny. To co w ogóle oznacza słowo nie bądź niegrzeczny? To trzeba rozpakować. <laughs>
No ale wiesz, ja bym nie chciał, żeby moi synowie byli grzeczni.
No właśnie, co oznacza być grzecznym w dzisiejszych czasach?
Bo to znaczyłoby, że mieliby tłumić swoje naturalne reakcje i instynkty i tak dalej, nie?
To często jest bycie tłem. Tłem, który nie przeszkadza innym, który nie sprawia, że inni się czują źle. Nie? Na przykład bycie w restauracji z dziećmi jest trudne,
Bo one są sobą.
ale one są sobą. I to płaci się cenę za to, żeby stwarzać dzieciom warunki do tego, żeby były sobą. Ja wyniosłam z domu pewne wyobrażenia na temat tego, jak należy się zachowywać i reagować w określonych sytuacjach. I nigdy tego nie kwestionowałam. Dopiero jak zobaczyłam, że ty robisz to inaczej, to zaczęłam się zastanawiać, nie? Czy to ma być tak, czy nie tak i co jest prawdziwsze. <laughs> Nie?
Ale wracając do kłamstwa, dajemy dzieciom miłosierdzie, ale nie dajemy pobłażania. Czyli że mówimy też o tym, że konsekwencją tego, jeżeli będziesz to dalej robiła, są różne negatywne rzeczy, tak? I było też kilka takich sytuacji, gdzie no, te konsekwencje doszły do skutku i to faktycznie przyniosło znaczną poprawę, tak? I nauczyło, że no jeżeli będę robił coś takiego, robiła coś takiego, to otrzymam coś, co niekoniecznie mi się podoba, tak?
Pozwalamy też dzieciom doświadczyć tego, jak smakuje popełnienie błędu. Nie? Żeby one mogły na tych błędach swoich się nauczyć.
Z tego, co słyszałem, to każdy mądry rodzic pozwala dzieciom też doświadczać tego, co jest negatywne. Doświadczać dyskomfortu, doświadczać, że nie zawsze wszystko jest po ich myśli, doświadczać właśnie negatywnych konsekwencji, nie chronić ich przed tym. No bo prawdą jest, że większość naszych nauk życiowych płynie z naszych porażek, z naszych potknięć, a nie z sukcesów.
Kłamstwo może chwilowo pomóc ukryć prawdę, ale zawsze zostawia rysę na relacji. Ale przecież to właśnie zaufanie jest fundamentem rodziny. Jak pokazać dziecku, że szczerość, nawet trudna, przynosi więcej dobra niż najlepiej wymyślone kłamstwo? Iga i Konrad Grzybowscy, małżonkowie i rodzice czwórki dzieci, Józia, Tereski, Tadzia i Gucia. Ewangelizatorzy i terapeuci organizują rekolekcje i warsztaty dla małżeństw, dzieląc się swoim doświadczeniem rodzinnym.
Myślę, że naturalną rzeczą jest, że dzieci na pewnym etapie swojego życia gdzieś nie do końca mówią nam prawdę, że te kłamstwa gdzieś tam się przewijają w tej naszej rodzinie. Widzę to, że nie zawsze chcą powiedzieć prawdę i zastanawiam się, dlaczego tak robią. Bo czasem to jest tak, że pytam się, czy posprzątali pokój, a oni tak, oczywiście posprzątaliśmy i idę, a tam jest dalej Armagedon. Albo ostatnia sytuacja, kiedy mówię, dzieciaki, umyliście zęby? Tak, umyliśmy, szczotkowaliśmy, w ogóle wzięliśmy ten zielony kubek. Ja mówię, chuchnijcie. Dobra, nie myliśmy, mamo. <laughs> Zastanawiam się, czy oni boją się konsekwencji tego, że coś się wydarzy i czy to jest dla nich łatwiejsze? Nie wiem, Kondziu, jak ty do tego podchodzisz?
No, myślę, że jak patrzymy na małego człowieka, też możemy spojrzeć na dużego człowieka. Dlaczego nam się zdarza kłamać? Dlaczego czasem my boimy się powiedzieć prawdy?
Och, jakie to mądre.
Bo często to wynika właśnie, że boimy się konsekwencji, tak? Że czegoś nie dopilnowaliśmy, tak? Nie posprzątałem pokoju, więc boję się, że na przykład mama da mi jakąś karę, tak? Albo nie będę mógł zagrać i obejrzeć bajki, tak? Boję się właśnie, że ja coś źle zrobiłem i rodzice będą na mnie źli, tak? Więc jakby to też jak my, tak? Boimy się czegoś przyznać w pracy, czegoś nie dopełniliśmy i wymyślamy, kombinujemy, albo tramwaj, albo coś się wydarzyło, zamiast wprost coś powiedzieć, tak? My uczymy się tej dojrzałości, odpowiedzialności, tak? Więc jakby my jesteśmy x lat przed naszymi dziećmi, więc jakby to też jest właśnie ważne pokazywać dzieciom, że prawda jest trudniejsza, ale jest ważniejsza, tak? Bo jak będziemy kłamać, no to będziemy w nieskończoność, będziemy jedno kłamstwo za drugim, żeby gdzieś jakoś z tego się wykaraskać, tak? No i znowu też pytanie, jaką my rodzice mamy reakcję. Czy dziecko może się nam boi powiedzieć, no bo właśnie, no bo ja na niego nakrzyczę, bo tata będzie ze mnie zły, bo nie będzie ze mnie dumny, bo i tak dalej, i tak dalej. Tak ja pamiętam jedną taką sytuację z naszego domu. Z Juziem miałem taką sytuację, że miałem do przeczytania lekturę. No i wiadomo, no tam coś trzeba było przeczytać, tak? Że on nawet nie wiedział, jaka ta lektura i tak dalej. Ja mówię, Józiu, to jest twoje zadanie. Tak, to jest taka i taka książka, już nie pamiętam tytułu. Ty musisz załatwić, w sensie, że musisz czy od kogoś pożyczyć, czy się dowiedzieć, od kogo ktoś już przeczytał, czy jeszcze nie, czy ktoś może ma, nie wiem, dwie książki, czy może z biblioteki można wypożyczyć. Dobrze, tato. No i tak codziennie się go pytam, już to zrobiłeś? No nie, tato, jeszcze nie. No i tak już za którymś czas mówię mu, synu, ale no tyle razy ci prosiłem, tak? Tyle razy ci mówiłem, żebyś to załatwił. Czemu tego nie ogarnąłeś, tak? I on nagle się rozpłakał, mówi, tato, bo ja tak bardzo wstydzę się zapytać moich kolegów, koleżanek o te rzeczy, nie? I nagle ja mówię, aha, no to ja na niego naskakuję, tu mu taką solidną granicę pokazuję mojego obowiązków, odpowiedzialności, a on po prostu ma w sobie lęk, no bo się wstydzi, tak? Mówię, okej, Józiu, dziękuję, że mi o tym powiedziałeś, tak? To jaki możemy znaleźć problem, czy znaleźć rozwiązanie tego problemu, tak? Czy No ja nie chcę iść do twoich kolegów, tak, żeby prosić o książkę, to może pójdziemy wspólnie do biblioteki, tak, i poszukamy tej książki. O, tato, super, tak. No i znowu, on nie mówi mi o tym, no bo bał się mnie zawieść, tak? Ale w końcu gdzieś tam to wypłynęło, tak? I to było do mnie takie, tak? Takie pytanie, czy ja na pewno dobrze to rozegrałem, tak? Że chciałem być tym surowym tatą, czy lepiej właśnie podejść z takim większą taką czułością, tak? Nie jesteśmy idealni, więc nie da się wszystko idealnie zawsze zauważyć, ale znowu, ja się sam zastanawiam, tak? Dużo oczekuję od moich dzieci w wychowaniu, ale może też powinienem dużo oczekiwać od siebie, tak? Żeby stworzyć tę przestrzeń, że moje dzieci czuły się bezpieczne, że nie bagatelizuję ich problemów.
Mhm. Ja też widzę, że dzieci są świetnymi obserwatorami i też widzą, czy my kłamiemy, tak? Czy, nie wiem, jadę i mówię, patrzę na GPS, że pokazuje 14 i mówię, ach, będziemy na 13:30. Mamo, nie będziemy na 13:30, tak? Że właśnie pokazać im, że to kłamstwo też nie ma miejsca w naszym domu, że kłamstwo nie spowoduje, że, nie wiem, czegoś unikniemy, wręcz przeciwnie, wnosi dużo lęku, że ta prawda czasem jest trudna, ciężko nam się do czegoś przyznać, tak? Ale ona daje nam taką wolność i nasze dzieciaki mają już tego doświadczenie, że przyznają się do czegoś i widzą, że tak naprawdę to nie było nic złego, a powiedziały i jest im o wiele łatwiej, tak? Że zgubiły coś, że nie pamiętają, gdzie położyły, tak? I się przyznają do tego i widzą, że rzeczywiście ta prawda daje im taki pokój serca.
I też ta przestrzeń właśnie do tej rozmowy, która już wielokrotnie się przewija przez tutaj w naszych rozmowach, że jeśli dziecko będzie czuło się bezpieczne w domu i że będzie mogło przyjść z każdym problemem, no to zaczyna się od tego przysłowiowego króliczka i urwanego łóżka, ale jeśli już wtedy dziecko będzie czuło się, że jego problemy nie są dla mnie ważne, to później będzie nastolatkiem, to już też nie będzie chciał przyjść, tak? No bo gdzieś będzie miał zakodowane, że moje problemy dla taty, dla mamy nie są ważne, tak? Więc jakby to też ja tego się uczę, tak? Żeby pokazywać moim dzieciom, że ten rysunek, który właśnie narysowany, chociaż to już jest 15 tego dnia, to też, że my za chwilę się zatrzymać i to jest dla mnie ważne. Dziękuję, że mi o tym mówisz, że pokazujesz, że włożyłeś w to trud, tak? Że coś się innego wydarzyło, tak? Że mieć takie poczucie, że dzieci mogą przyjść do nas ze wszystkim. Nie tylko z jakimiś sukcesami, jakimiś drobnostkami, ale takimi trudnymi sprawami, żeby bardziej czuły w nas przyjaciela niż oskarżyciela.
Kłamstwo osłabia zaufanie, a prawda je buduje. Dlatego prośmy Boga, by w naszych rodzinach panowała szczerość, zaufanie i miłość silniejsza niż strach.
Dobry Boże, pozwól nam kierować nasze życie, życie naszych rodzin, to jak żyjemy sami ze sobą, jak się komunikujemy z naszymi dziećmi w prawdzie. Proszę Cię, żebyś prześwietlał to, jak do siebie mówimy, jak postrzegamy, jak reagujemy, żebyśmy mogli wieść prawdziwe, autentyczne życie blisko siebie nawzajem i blisko Ciebie.
Też daj nam taką łaskę bycia zdyscyplinowanymi rodzicami, pełnymi miłości, ale też nie pobłażliwymi, tylko tymi, którzy chcą dzieci rozwijać ku pełni ich człowieczeństwa.
Ojcze, prosimy Cię, żebyś wspierał nas w wybieraniu właściwych słów, żebyśmy wybierali dobrze i podejmowali dobre decyzje, Panie, względem innych, względem Ciebie, Panie. I też prosimy Cię, Panie, żebyś dawał nam odwagę w tych momentach, kiedy podjęliśmy złe decyzje, popełniliśmy błędy, żeby iść zgodnie za Twoim słowem i mówić prawdę. Mimo że to jest trudne, Panie, prosimy Cię, żebyś nas w tym wspierał. Prosimy Cię, żebyś nas tego uczył, Panie. Chcemy, żeby nasze wargi przynosiły Tobie chwałę, żebyśmy wypowiadali słowa, które są budujące, a nie które są kłamliwe albo właśnie krzywdzące. Prosimy Cię, żebyś nas tego uczył, prosimy Cię, żebyś nas do tego wyposażał i prosimy Cię też, żebyśmy my jako rodzice mieli mądrość w zarządzaniu kłamstwem naszych dzieci, żebyś nas uczył tego, jak sobie z tym radzić, jak ich wychowywać do tego, żeby właśnie ich usta później w przyszłości, ale też teraz przynosiły Tobie chwałę.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za dar naszego rodzicielstwa. Prosimy Cię, aby nasza mowa budowała nasze dzieci, aby czuły się bezpiecznie w naszych domach, w naszych rodzinach i aby wiedziały, że z każdym problemem mogą do nas przyjść. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.